Osiem drużyn, tyle pozostało na turnieju w Niemczech. Dziś dowiemy się, kto jako pierwszy wejdzie do półfinału. Przed nami hitowe spotkania.
Hiszpania, Niemcy oraz...
I Portugalia, Francja. To jest kanał Bramkostrzelni, wy oglądacie Studio Euro.
I zapraszamy Was serdecznie na omówienie pierwszych spotkań ćwierćfinałowych.
Pierwsze dzisiejsze spotkanie, mecz Hiszpanii z Niemcami, odbędzie się o godzinie osiemnastej na stadionie w Stuttgarcie.
Dokładnie. Co tu dużo mówić, szykuje nam się hit. Dwa zespoły, które, no nie ukrywajmy, walczą o tytuł. Przynajmniej tak wygląda to z gry z Euro.
No, wiele osób by mogło powiedzieć, że to mógłby być finał. Znowu taki mamy świetny mecz. Hiszpanie, którzy no, najlepszy zespół fazy grupowej, komplet punktów, efektowne zwycięstwo nad Gruzją cztery do jednego.
To jest jedyna ich bramka stracona w czasie całego na razie turnieju.
Tak, także to potwierdza też świetną dyspozycję drużyny Hiszpanii. Z kolei Niemcy tutaj wygrana dwa do zera z Duńczykami po przerwanym meczu, przypomnijmy, przez warunki pogodowe. Jak na razie w dobrej formie jest drużyna Juliana Nagelsmanna. Czy dzisiaj przejdzie do dalszej fazy?
Dokładnie. Pamiętajmy, że historia meczów Hiszpanii z Niemcami ma głęboką tradycję, nawet na Euro. Pamiętny finał Euro dwa tysiące osiem, gdzie na to austriackiej ziemi wówczas, yy, bodajże na stadionie w Wiedniu wtedy, yy, to Hiszpanie za sprawą Fram, te, Fernando Torresa strze-, wygrywają ten mecz.
Tak. Jedną bramką.
Yy, dobrze go pamiętam, bo go oglądałem wtedy wówczas, yy, jeszcze jako yy, młody dzieciak, także, także no, pamiętam ten, ten, ten cały turniej i, i pamiętam ten mecz. W każdym razie no, dzisiaj jest zupełnie coś innego. Niemcy wydaje się, że są na tyle atrakcyjną i na tyle silnym zespołem, że są w stanie przy-, przeciwstawić się Hiszpanii. Hiszpanii, którą dwa lata temu no, nie potrafili za dobrze sobie radzić. Przypomnę tylko, że grali wówczas ze sobą w fazie grupowej, yy, właśnie mundialu wtedy w Katarze.
No i wtedy doszło do remisu jeden do jednego między dwoma drużynami.
Dokładnie.
No i też dzisiaj, powiedzmy, bukmacherzy typują podobnie, to znaczy obie drużyny mają taką samą szansę na wygraną, zdaniem wielu bukmacherów, i największa szansa tutaj jest na remis i potem po dogrywce na rozstrzygnięcie tego, tego spotkania.
No właśnie, to bukmacherzy, a według Opty, czyli najważniejszego serwisu, który analizuje te wszystkie szanse matematyczne i tak dalej, i tak dalej, no to tutaj sześćdziesiąt procent dają Hiszpanom, czterdzieści procent dają Niemcom.
No, Hiszpanie zdecydowanie pokazali w tych spotkaniach, że w ofensywie to jest chyba jedna z najlepszych formacji na tym Euro. W defensywie też, tak jak tutaj wspomniałeś chwilę temu, jedna bramka stracona, no to robi wrażenie. U Niemców jakby tych bramek było więcej, plus też, co prawda niektóre były anulowane przez V A R, ale mimo wszystko doszło do tych, do tych sytuacji, także, także jest gorzej.
To prawda.
No zobaczymy, no Niemcy mają ten plus, że Za każdym razem grają przed własną publicznością, gdzie by nie byli, są u siebie.
No tak, to jest duży atut na pewno.
Ale
Ale pamiętajmy, że Niemcom to też nie zawsze ten atut pomagał, bo na dużym turnieju, chociażby na mundialu w Niemczech, nie zawsze te wyniki były dobre. No, jedyne, co na pewno Hiszpanom tutaj może sprawić psikusa, to to, że zawsze na każdym turnieju, zawsze jakiejś drużynie przydarza się tak zwany jeden słabszy mecz. Niemcom już się taki mecz przydarzył w meczu trzecim ze Szwajcarią, wtedy tam gonili wynik i udało im się dzięki temu awansować na pierwsze miejsce. Hiszpanie nie, jeszcze takiego spotkania nie mieli. Ktoś by mógł powiedzieć, no ale z Albanią jeden zero, ale oni z Albanią wystawili drugi skład, nie męczyli się, zagrali po prostu tak na, trochę na luzie, tak?
tam, tam to było wyrachowane, powiedzmy, nie wrzucili tylko drugi bieg i, i zagrali tak, żeby nie tracić sił przed fazą pucharową, bo pamiętajmy jednak, że cały czas wśród wielu drużyn widać to zmęczenie sezonem, a Hiszpanie wyglądają dobrze i w meczu z Gruzją to pokazali.
Tak.
Cztery bramki robią wrażenie, w zasadzie można powiedzieć pięć, bo jedna <laughs> też była samobójcza ta, ta dla Gruzji.
No właśnie, i pytanie teraz zasadnicze. Jak będzie przebiegał takie spotkanie, skoro wiemy, jak Hiszpania gra, to znaczy bardzo długo utrzymuje się przy piłce, raczej te tworzy akcje właśnie z, po, z podstawy, właśnie pod, po, przy posiadaniu tego piłki. Niemcy raczej też, wydaje się, bo Niemcy tak przynajmniej grali obecnie, troszeczkę szybciej grali w tym posiadaniu piłki i tych konstruowania ataków, ale no, w pewnym momencie grają bardzo identycznie.
Słuchaj, no...
No i pytanie teraz, kto będzie chciał oddać piłkę, a kto jej nie będzie chciał oddać, bo Hiszpanii nie widzieliśmy jeszcze takiej, która byłaby przyciśnięta do obrony takiej mocnej, bo mieliśmy mecz z Włochami, mecz z Chorwacją, ale tam Chorwaci ani Włosi nie mieli takiej okazji mocno jakoś przycisnąć tych Hiszpanów.
No jeszcze nie... No to było jednak widać po dyspozycji tych zespołów na przestrzeni turnieju, że ustępowały jakością Hiszpanii. No obecnie Niemcy to jest równorzędny przeciwnik. Pytanie, czy to będzie właśnie mecz takie szachy, może jak mieliśmy w spotkaniu Francuzów i, i, i Belgów, czy, czy...
No właśnie tego się trochę obawiam, że ten mecz będzie potraktowany jak takie y, trochę piłkarskie szachy, bo nikt nie będzie chciał się odkryć przez dłuższy czas, żeby nie stracić bramki.
Bo zauważcie, że ja tutaj... No właśnie, bo jak już stracą tą bramkę, będzie ciężko ją strzelić. Tutaj myślę, że każdy z was się zgodzi, że tam nie było wielkiej różnicy między Francją czy Belgią, tak? Więc...
Nie, nie było żadnej różnicy klas, bym tak powiedział.
Tak, więc to jakby niewielka tutaj, niewielkie zdarzenie, które też zostało zakwalifikowane jako gol samobójczy, prawda?
Tak, to prawda.
Zdecydowało. To jest najwięcej bramek w ogóle na tym turnieju.
Tak, to prawda. No i, no i właśnie, teraz pytanie, czy któraś drużyna będzie chciała kalkulować, czy będzie się zastanawiać, a może po dogrywce, może, może lepiej jedną bramkę strzelić i potem się bronić. No kto wie, bo popatrzmy na to w ten sposób. Na razie nie mieliśmy ani jednego spotkania, a akurat do, pamięć do spotkań mam dobrą, to nie było ani jednego spotkania, w którym drużyna, która prowadzi dwa do zera, drużyna przeciwna doprowadziłaby chociażby do remisu. Na razie jedyne takie sytuacje były w momencie, kiedy jakaś drużyna prowadziła jedną bramką, ale nie dwoma, więc pytanie, czy jak ktoś strzeli dwie, to czy już ten mecz nie zostanie trochę w pewnym sensie zamknięty, czy...
Tak, tak, tak. A tutaj przy takiej klasie zawodników, kiedy tracisz bramkę i wiesz, że musisz gonić wynik, no to się odkrywasz i są te kontry, a Hiszpanii są zabójcze, więc ja tutaj zakładam właśnie, że jeżeli ktoś pierwszy strzeli bramkę, to pewnie będzie to Hiszpania.
To prawda. No, dokładnie, aczkolwiek no, Niemcy mają też kim strzelać.
Nie, oczywiście.
Ma, mamy tego Jamala Musiale, który no, bryluje na tym turnieju, chyba najlepszy z, z reprezentacji Niemiec całych tutaj ten.
To, to prawda. To prawda, świetna dyspozycja.
Natomiast po drugiej stronie mamy natomiast Fabiana Ruiza, który też bardzo dobrze w tym, w tym kadrze hiszpańskiej się prezentuje. No jest Nico Williams, który no, będzie na pewno zagrożeniem dla tutaj Rüdigera i, i spółki. No i oczywiście ten młody piłkarz, talent największy Barcelony, czyli Lamine Yamal, który no, w racji wieku może być, może być takim odkryciem na pewno.
No, szturmem podbija... Szturmem podbija ten turniej, to trzeba przyznać. No dobrze, ale jak w takim razie typujemy? Kto przejdzie dalej? Ciężko wskazać, prawda? Bo każdy może przejść.
Tak, tak, to właśnie.
Tutaj zadecyduje o tym tak naprawdę albo dyspozycja dnia, albo przypadek.
Powiem tak, kto awansuje, moim zdaniem zostanie mistrzem Europy. Tak dużo ludzi też typuje. I ja też tak uważam, że to jest mecz, który wyło- wy- może wyłonić nam mistrza.
Jest taka...
I to jest taki pojedynek mistrzów, więc ja stawiam na Niemcy.
Jest taka... No tutaj ja się z Patrykiem muszę zgodzić, bo Niemcy też pokazali nawet w tym meczu, który gorzej im szedł ze Szwajcarią, że potrafią odwrócić te losy i powiedzmy nawet wyrównać. Oni są drużyną, która gra do końca, zresztą zawsze to się utarło, tak, że Niemcy grają do końca, więc, więc tutaj liczę na to, że właśnie w tym meczu też pokażą to, że jednak nawet jeżeli będzie im powiedzmy trochę brakowało pod względem jakości, względem Hiszpanów, to jednak jako drużyna taktycznie, że ten Julian Nagelsmann ich tam dobrze poustawia i dobrą taktykę dobierze. Tego się dowiemy o godzinie dwudziestej, a za chwilę powiemy o kolejnym spotkaniu. Przed chwilą mówiliśmy Wam o hitowym spotkaniu, ale jak nazwać te, które będzie rozgrywane w Hamburgu o dwudziestej pierwszej, czyli starcie Portugalii z Francją. Osiem lat temu był to finał Euro dwa tysiące szesnaście. Wówczas górą była Portugalia, przypominamy.
No, dzisiaj w składzie Portugalii nie ma Edera, strzelca tamtego, w tamtym sezonie.
Ale wciąż jest Cristiano Ronaldo i Pepe.
Tak, tak, to prawda. Jest również po drugiej stronie jego chyba największy idol, czyli Kylian Mbappé, który przecież wzorował się często na Ronaldo, przecież są te zdjęcia. No ale po Kylianie Mbappé to mi się wydaje, że on teraz zamiast się piłką zajmować, to się zajmuje polityką obecnie, ale to już taka mała dygresja.
W każdym razie no, mecz, który ma dużo, dużo ludzi go pamięta, ma, ma go dużo w pamięci. Na pewno mają kibice francuscy i piłkarze, niektórzy francuscy, którzy wspominają tamten spotkanie i mówią, że chcą się odegrać za finał we Francji, bo przypomnę, że to było właśnie u nich na rodzimej ziemi. No, obrodziło nam w te mecze wspominanych finałów. Wcześniej mówiliśmy o finale Euro dwa tysiące osiem, teraz dwa tysiące szesnaście.
Tak.
Mamy dwudziesty czwarty rok, więc co jakiś czas.
Teraz dwa tysiące szesnasty. Tak, bo co osiem lat, co osiem lat to się tak powtarza.
Tak, dokładnie. To prawda.
E, teraz tak, Portugalia mierzyła się na ostatnim Euro z Francją, tam był remis dwa do dwóch. Spójrzmy na formę obu zespołów. No, Portugalia awansowała po trudnym meczu ze Słowenią. Słowenia się świetnie broniła, tam zmarnowana jedenastka przez Cristiano Ronaldo, ale też bramkarz Portugalii Diogo Costa no, utrzymał Portugalię w tym meczu. Tu wielu porównuje to do tej interwencji bramkarza Argentyny w meczu z Francją z mundialu ostatniego.
Też, też, gdzie Randal Kolo Muani mógł strzelić bramkę i, a, i Francja by obroniła mistrzostwo wtedy świata. Natomiast wtedy Emiliano Martinez bardzo dobrze się spisał. Myśmy też mieli taką sytuację. Derdiyok jak strzelał, wtedy on wszedł z ławki meczu z Szwajcarii z Polską. On też wszedł i tak z główki uderzył na samej końcówce i wtedy Fabiański też się mocno tak wystawił. Zresztą będziemy jutro omawiać spotkanie, gdzie bramkarz też w pewnym sensie zdecydował o tym, że ta drużyna akurat znalazła się dalej w ćwierćfinale, ale zostawmy to, przejdźmy do tego, skupmy się na dzisiejszym meczu.
Tak. Tak, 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 tak. Ehm, tak jak przed chwilą mówiłem w poprzednim e, omówieniu spotkania, no Francuzi nieprzekonująco wygrali z Belgią. E, tak samo no, Portugalczycy, oni postawili kropkę nad i w serii jedenastek, bo tam nikt jakby nie miał wątpliwości, która drużyna była lepsza.
Mhm.
Ale po tych stu dwudziestu minutach no ciężko było powiedzieć, tak? Bo oczywiście Portugalczycy prowadzili grę, mieli mnóstwo sytuacji, ale brakowało wykończenia i nie byli w stanie sforsować tej świetnej defensywy Słowenii.
Tak, to trzeba podkreślić, że obrona i w ogóle gra i postawa Słoweńców to jest naprawdę godna podziwu.
Wiesz, tylko wielu komentuje tak, no nastawili się na jedenastki i zapomnieli dojechać na te jedenastki.
No to prawda, trochę zapomnieli o tych rzutach karnych, że trzeba też umieć je strzelać. A zresztą to też niezbyt dobrych piłkarzy wystawili na serię jedenastek, ale to już jest taka mo...
No dobrze, ale to jest historia, my tutaj mamy dwie świetne drużyny. I Portugalia lubi prowadzić grę, to było widać i w fazie grupowej, i teraz w tym jednej ósmej. I Francja też, chociaż e, obie drużyny no jeszcze uważam, że nie pokazały pełni potencjału, zwłaszcza Francja, która no tych bramek to ma tak, co kot napłakał.
No, dokładnie, dokładnie tak. Wydaje mi się, że z przebiegu gry Francuzi raczej oddadzą piłkę Portugalczykom, to Portugalczycy będą prowadzić tę grę, dlatego że Francuzi, mając takie, takich piłkarzy jak Mbappé, Dembele, Griezmann, to są piłkarze, którzy lubią kontratakować. To nie są piłkarze, którzy Którzy nie za bardzo się nadają do gry, na grę pozycyjną.
Oni są zabójczy w tych kontratakach,
Zresztą to było widać w meczu z Polską, gdzie oni musieli prowadzić grę i to tak nie za bardzo wychodziło.
Tak, tak, tak. Mhm.
Więc myślę, że oddadzą im piłkę, bo będzie łatwiej po prostu konstru- konstruować takie ataki. No i e, kto wie, kto wie właśnie, jak to będzie wtedy przebiegało, bo jeżeli Portugalia będzie grała cały czas tak samo, czyli nic z tego nie będzie wynikało z tych, powiedzmy, posiadania piłki e, i mało akcji będzie z tego konstruować, no to Francuzi ich po prostu w pewnym momencie jedną konkretną kontrą ich skarają, tak jak to zrobili z Belgami, tak?
No tu jest... To, to prawda, no tutaj Portugalia, jeżeli tak jak mówisz, będzie prowadzić tą grę, to muszą tą bramkę strzelić. Nie może być tak, że mają mnóstwo sytuacji i marnują. Tutaj wiele zależy też od dyspozycji no, Cristiano Ronaldo. On cały czas szuka tej swojej bramki na tym turnieju.
Tak, to też dużo ludzi zauważyło, że w ostatnim meczu ze Słowenią aż wszyscy piłkarze chcieli mu tylko podać, żeby on tylko tą bramkę strzelił. To też jest trochę dziwne dla mnie.
I pytanie, czy to nie jest pytanie, czy to nie jest też problematyczne dla Portugalii, bo powiedzmy ktoś ma lepszą pozycję niż on i on tutaj, wiesz, tej piłki nie potrafi wykorzystać.
Dokładnie. No.
Ja tutaj, broń Boże, nie krytykuję Cristiano, bo jakby to jest taki wiek, on jest na, w takiej dyspozycji cały czas i gra na takim poziomie, że to tylko chapeau bas, trzydzieści dziewięć lat, no wielu jakby piłkarzy, czy z Polski, czy z zagranicy już w tym momencie jest na wakacjach dawno i na emeryturze piłkarskiej, a on cały czas walczy, no tylko ciągle brakuje.
To prawda.
No pytanie, czy w tym meczu, gdyby, gdyby załóżmy strzelił tą bramkę, no to byłaby piękna historia, tak? Bo w poprzednim meczu dosłownie płakał, że prawie powiedzmy zmarnował szansę Portugalii na awans dalszy. Pamiętajmy, że to są jego ostatnie Mistrzostwa Europy.
To prawda.
Yy...
Nie ostatnie Mistrzostwa Świata, bo ma zagrać za dwa lata.
Ale ostatnie Mistrzostwa Europy.
Mistrzostwa Europy na pewno, tak.
Więc zależy mu na wyniku.
Więc te skupienie będzie na pewno duże.
On jest bardzo zmotywowany, to widać.
Tak, to myślę, że dużo jest Portugalczyków zmotywowanych. A pamiętają, pamiętajmy, że mając takiego lidera po prostu cała drużyna się motywuje. Wiemy, że bramkarz jest teraz dyspozycyjnie w bardzo wysokiej formie.
No, świetnej.
Tak. E, chociaż Maignan też jest w dobrej dyspozycji. On naprawdę też parę razy uratował tych Francuzów przed no, kompromitacją, <laughs> mówiąc szczerze.
Tak.
Więc e,
No tak, no bo zobacz, no ja tak sobie przed chwilą w głowie pomyślałem, ile Francja strzeliła bramek. No z Austrią samobójcze. E, e, z Holandią był remis e, zero zero, nam z karnego, no i teraz samobójcza z Belgami.
jedną znam z karnego. I zero zero, tak. I te, tak, tak, tak.
No to, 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 to żaden dorobek, tak? Umówmy się.
Mhm, to prawda.
To my więcej strzeliliśmy.
To prawda, to prawda. Więc no, widać, że jest problem w grze Francuzów. Zresztą to nie jedyna reprezentacja, która ma na tym Euro problem. O tym powiemy jutro. W każdym razie, no, jakby ja typuję tak, że jeżeli będzie dogrywka, to w dogrywce wygra Portugalia.
No Portugalia ma...
Bo Francja nie umie grać w dogrywki. Francja nie umie grać dogrywek.
Portugalia ma te dogrywki naprawdę opanowane, czy, czy, czy z nami, czy właśnie z Francją tam na y, Euro.
No mówię, Francuzi nie umieją grać dogrywki.
Tak, tak.
No przegrali z Szwajcarią, przegrywali z...
Z Argentyną przegrali, tak, w finale mundialu.
Tak, dokładnie.
To jednak oni, jak się ciśnienie pojawia, to jednak nie potrafią go wytrzymać.
Tak.
No i cóż,
Przekonamy się po dwudziestej trzeciej.
to są już,
Kto ma rację? Czy my, czy, czy futbol będzie miał rację w tym przypadku?
to są już takie spotkania, gdzie naprawdę każda drużyna jest równorzędna i ciężko tutaj mówić o, o kimś, że ktoś odstaje. Tu nie ma faworytów, tutaj zadecyduje dyspozycja danych piłkarzy. I dobrnęliśmy do końca dzisiejszego Studio Euro.
Zapraszamy Was do subskrybowania naszego kanału, żebyście byli na bieżąco. Nowych widzów serdecznie witamy i cieszymy się, że dołączyliście do naszego zacnego grona. Prosimy o więcej, jak to niektórzy klasykiem mawiali. Zapraszamy również do komentowania tych dzisiejszych hitowych spotkań, bo myślę, że jest co komentować i jest co omawiać. My będziemy śledzić uważnie Wasze komentarze i będziemy ewentualnie na nie odpowiadać, jeżeli to będą na tyle merytoryczne te komentarze. Zapraszamy również na nasze media społecznościowe. Znajdziecie nas na Facebooku, przepraszam, nie na Facebooku, na Facebooku to byśmy byli kiedyś, na TikToku, na Instagramie, na Xie.
Tak, jeżeli chodzi o ten odcinek, to tyle, ale zostańcie z nami, bo jutro widzimy się znowu, kolejne mecze ćwierćfinałowe.